Dzień dobry, dzień dobry, a dzisiaj w vlogmasie numer 2, 2 grudnia. Jezu, zapomniałem jak zawsze czegoś, poczekajcie. Już lepiej. Pokażę wam, jak zrobiłem stanowisko takie pod właśnie vlogmasy. Więc no, lecimy. Już wam pokazuję. Lampeczki oczywiście na czerwono świecą. I mamy to. Tak to położyłem. Mamy Mikołaja. Mogę w sumie włączyć światło. Tak to wygląda. Świeca. Ale tam mała choineczka jest położona. Będziemy nagrywać oczywiście na tym tle. A to będzie krótszy vlogmas. Zdecydowanie. Ale lecimy do otwierania kalendarza adwentowego. Dobra, już jestem, mamy kalendarz. Jak słyszałem rady, że naświetlenie ma być od tyłu, wiem o tym, ale w tym filmie jeszcze, wiadomo, pierwszy vlogmas, pierwsze koty za płoty. A teraz czas otworzyć okienko numer 2. Powolutku, bo tamto okienko, no nie, kolejne okienko mi tak brzydko się otwiera. Dobra. No i mamy, widzicie, tu jest bałwanek. Było to w lodówce, więc powinno się normalnie wyciągnąć, tylko to sreberko, tak jak myślałem, wyciągnie się. O. Tak wygląda taka czekoladka, mamy bałwanka. No i czekajcie, bo nie zrobiłem tego ostatnio. Czyli próba testu, smak tej czekoladki, smacznego. Twarda, bo to leżało 24 godziny w zamrażalce. <laughs> Nie no, co by się spodziewać, Milka ma bardzo dobre czekolady. Bardzo ładnie rozpuszcza się to mleko w... Tak. Może inaczej. Bardzo się ładnie rozpuszcza czekolada w ustach. No i co? Drugi vlogmas za nami. Trzymajcie się. No i na razie. Siema.